Bobik już ładnie zawiązał. Właściwie to już wcześniej powinnam to zrobić, ale już nadszedł dzisiaj dzień, kiedy w końcu się za to zabieram. A chodzi o uszczykiwanie górnych pędów. Dzięki temu zbiory będą wyrównane, a pozbędę się też większości nieproszonych gości, jakimi są mszyce. O, akurat ta łodyga jest bardzo zaatakowana. Chciałam Wam jeszcze pokazać jedną rzecz. Tutaj mszyce są na samej górze, tak może ze dwa, trzy piętra. No ale pierwszy ładny, zawiązany bobik, malutki jeszcze, ale, ale jest. No to jest tu, tak delikatnie zdejmę. O, to jest bobik. Więc mogłabym obciąć ten bób wyżej, tak w tym miejscu, zaraz pod mszycami, albo ciutkę niżej, bo tam nie, między tym miejscem, gdzie są mszyce, a bobem już nie ma innych zawiązków. Więc y, mogę obciąć ją na przykład gdzieś tutaj. Ok, wyrzucę. Natomiast tu mam boby, które, które, łodygi, które są dużo bardziej zaatakowane przez mszyce. I one są zaatakowane nawet tu, powstał strąk. Ale no, musiałabym to bardzo pilnować, żeby mi się to, żeby uratować ten jeden strąk, więc ja go po prostu poświęcę na korzyść całej rośliny, bo poniżej są boby i tu są też nawet większe. Więc w tym wypadku obcinam nawet tego zapylonego strąka, poświęcę na korzyść całej rośliny. Bobik uszczyknięty. Będzie sobie teraz ładnie wzrastał. Większość mszyc została stąd już zabrana. To, co zostało, dojedzą biedronki. No ale co z tymi końcówkami, na których ewidentnie jakieś mszyce są. W niektórych momentach nawet jest ich bardzo dużo. Co z tym zrobić? Spokojnie, to po prostu będzie super dodatek do kompostu. Zielona materia w tym momencie bardzo jest korzystna, bo kompost zrobi mi się na gorąco. Powodzenia z Waszą uprawą.